Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. W dzisiejszym odcinku położyłem ten waystone tam, gdzie chcemy zrobić, zacząć budować bazę. Naszą główną. Nie tak jak tamta mini baza, czyli namiot. Na to dziurę. Dobra. Więc już pod... idźmy. Czemu ta... Ja zauważam coraz bardziej, że ta wioska dziwnie wygląda. Tutaj jakiś opuszczony dom, tutaj kawałek dróżki. Tutaj spadlina. No i kolejny jakiś zniszczony domek. Tutaj domek. Na mapie to może świetnie wygląda. I tutaj też trochę. Tylko to drzewo. Ale dobra, drzewo pasuje. Dobra. Tylko pierwsze wydostać się z tych krzaków. Co to jest? To był chyba ten kościół. Chyba. A nie, to był ten hutniczy chyba taki. Tak? No ten. Wezmę sobie. Dobra. Ale fajna dróżka. Idźmy tam, gdzie mamy mieć bazę. Czyli na tą potężną górę. I wykopmy tam może jakieś małą miejscówkę. Potem pewnie będzie taki film przyspieszony, jak ja to wszystko buduję. Jeszcze zobaczę. Szybko pobiegnijmy sobie. Jeszcze dość spory kawałek. A w tym lesie nic prawie nie ma. Żadnej żywej duszy oprócz kruków. Tylko raz kruki spotkałem, dobra. Zgłodniałem. Ciebie nic wylatuje. Nie mam jedzenia. A jeszcze dość duży kawałek tutaj. Nie ma tu jakichś zwierząt takich. O dobra, jest kurczak. Chodź, kurczaczek. Dobra, już nareszcie mogę z nim biegać. Dobra, chodźmy. Biegnijmy. A ja muszę mi tak spać jeszcze? To jest nienormalne, ale dobra. Dobiegamy już.
Jakoś tutaj... Dobra, nawet mam pomysł. Mam świetny pomysł, ale jak to wyjdzie, to to zawsze może być problem. Płyńmy. Jak jest ta wysokość? Mhm. Da się tu na samą górę wypłynąć? No prawie. Płyń. Dobra. Jesteśmy. Właśnie nie wiem, czy na samej górze zrobić, no, swoją bazę małą, tą, no już główną. Nie chciałem powiedzieć, o, o. Jakie to już się wysokie. Na tym poziomie, na tym poziomie bym mógł tutaj takie delikatnie wykopać, tutaj jakieś takie ścianki, tutaj i tutaj takie wysunięte. Może jakąś windę w przyszłości bym zrobił. Zobaczę się. Ale tutaj te górki za to dziwnie wyglądają. To jest jeszcze bardzo wysokie. To wejdźmy na to. Od razu żelazo tu mamy. Lawą tam nie wypłyniemy. Nie jestem lawoodporny. Zbliża. A że ja pod dwa razy pod rząd krzemień zdobyłem? Nie, to jest podejrzane. Ma szczęście? No ma szczęście. Nawet nie wiem, po co na łopacie jest szczęście. Ale po co Waystone'em będziemy tak podróżować bardziej. Lepszy pomysł. Pyk, to żelazo. Okienko sobie zrobiłem, żeby było więcej widać.
Jakie to wysokie. No, nie widać prawie tej mojej wędrówki. Co? Dobra, jeszcze kawałek. Macie tu muchy? To już nie będę tego jadł. Tfu. Jak stąd to wygląda? No fajnie. Tam jest to. No nie wiem, tutaj na górze bym to na, na przykład zostawił i tutaj właśnie niżej to zrobił. Nie wiem, nawet. Dobra, ale na pewno tu położę sobie no to. Jakby to nazwać? Hmm. Hmm. Albo inaczej. Ja mogę? Nie mogę. Nie wiem, nazwij to na przykład, nie wiem. Po prostu pięć. Bo nie wiem, jak inaczej bym to mógł nazwać. Dobra, teraz którędy to weszłem. Albo lepszy mam pomysł. No i mamy. Zrobiłem to, co trzeba.
Nie wszystkich. Tak się przestraszyłem, że villagera uderzyłem. Auć. Gdzie są moje skrzynki? Tutaj. Od razu oddaj te płyty już. Dużo mam rzeczy. Poziom może nie pozwalać mi na szybkie podróże. Tutaj fajnie pali się. Czekajcie. Czemu ja w ogóle teraz nie... Dobra, mam pomysł. Ja już wiem, co trzeba zrobić. Od razu sobie to zjem. Biorę kobla. Pyk, piecyk mamy. Mam węgiel. Dobra, mam przy sobie. Daję tutaj, wiemy, że to nie wystarczy, więc węg- więcej węgla. Mamy więcej? Mamy. Zapalaj. A ja za ten czas zrobiłem sobie prawie z shiftem. Kliknąłem. No. To jest siana, tu zwierzęta uciekły. Więc nie wiem, po co taka zagroda, co tutaj jest w ogóle. Węgiel. Tutaj gdzieś się pali z tyłu. A tu, dobra. No ja mam łuk. Może znajdę chleb. A że miecz mi chcieli ukraść? Łuk będzie w przyszłości pewnie przydatny. Więc ja go biorę. Pyk, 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 pyk. Daj jedzenie. Oprócz tego, że przed chwilą wziąłem ledwo siano.
Nie wiem, kowadła szukać. Dobra, zróbmy sobie jedzenie. Dobra, mamy już dużo jedzenia. Chodź, chodźmy poszukać kowadła. Może będzie w tej wiosce. Gdzieś. Po co mu dwa wejścia? A, bo ten taki dom jest taki trochę przepołowiony. Albo bogaty. Trochę bardziej bogato wygląda. To jest dziwne. Chodząc tutaj będę cały czas otwierał drzwi. A. Tu masz... Jakie bogactwo gość tu ma. Nie, tu... Dobra, nie zabieram, bo mam dużo jedzenia. No i to wszystko wyjaśnię, czemu tutaj tyle wełny. Chodźmy tutaj. Op. Prawie tu nic nie ma. Oprócz tego, że bardzo, bardzo, bardzo duże budynki. Bardzo dużo, okropnie dużo ym, zboża. Dobra. Kowadło. Jesteś tu? W tym domu pewnie nie ma kowadła. W ogóle czy w wiosce jest kowadło? Noc się zbliża, ja nadal kowadła nie znalazłem. Chyba noc, tak? Nie, jest południe. Trochę pomyłka. Golem jest.
To jest młyn, tak? Uuu. W ogóle ja zauważyłem, że tu jest młyn. Fajnie wygląda. Prawie spadłem. Dobra. Tutaj są żołnierze, tutaj na sto procent nie ma kowadła. Nie wiem, gdzie to mogłoby być kowadło. Albo po prostu sobie nazbieram to żelastwo. Ja się szybciej zabiję, niż znajdę kowadło. Pewnie ominąłem kowadło już kilka razy. Za tym domem jest wszystko, co ja mam, tak? No. Dobra, raczej dzisiaj już nic nie zrobimy. Do następnego odcinka. Pa.